Zapraszam na program z okazji Dnia Kobiet. W nim żarty, dowcipy, drobne sensacje. Słuchajcie zatem, zbliża się chwila, dlatego potrzebne będą owacje, gdy mała kobietka w wózku przybywa.
Witam zebranych, jestem proboszem. Ważną nowinę zaraz ogłoszę. Dziś w naszej szkole milutka chwila. Paniom nasza klasa życie umila.
Chodź, kobiecinko moja miła, jak ci w wózeczku, powiedz, proszę.
Zaraz ogłoszę, męczę się zbyt długo tutaj. Chcę wolności, proszę. Te wygody to dla mnie za dużo, już tego nie zniosę. Jestem mała, ale zgrabna, śliczna, grzeczna i serdeczna. O jednego kwiatka proszę, bo kobiety imię noszę. Mały kwiatek dla ciebie, biegnę, gdy kobiety są w potrzebie. Jaka śliczna róża, zachowam ją, już wkrótce będę duża. O, właśnie się powiększyłam, nadeszła oczekiwana chwila. Teraz pęk róż poproszę, bo dorosłej kobiety imię noszę.
Marzec, marzec, pięknie się wystroi, w kole, w kole, między dziećmi stoi. I gromadkę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet.
Jesteś dzisiaj, córuś, chora, bo humoru nie masz wcale. Nie uśmiechasz się, nie bawisz, tak jak wszystkie inne lale. Lecz choroba też się zdarza. Zaraz dzwonię po lekarza. Czy pan doktor? Proszę do nas przyjść z wizytą, żeby zbadać moją małą. Co ją boli, ma gorączkę i gorącą główkę całą.
Proszę panią, chore dziecko tutaj leży.
Teraz chcę zobaczyć brzuszek.
Bardzo, bardzo twardy brzuszek. Ona pewnie dużo jadła. Rano zjadła siedem gruszek.
Siedem gruszek? Coś takiego. Przykro mi, lecz stwierdzić muszę, że córeczka drogiej pani to jest mały łakomczuszek.
Co pan radzi wobec tego? Bo i pomóc przecież trzeba. Pani córka przez dzień cały może dostać skórkę chleba. Łakomijek głoduje. Jakich lekarstw potrzebuje?
Tu jest syrop. Bardzo dobry, co wyleczy każdy brzuszek, ale troszkę cierpieć musi każdy mały łakomczuszek.
Tyle kobiet dookoła, starszych, młodszych, małych. Dużo jest ich, bardzo dużo, w wielkim świecie całym.
Mamom, babciom, paniom wszystkim, dalekim i bliskim, przesyłamy dziś życzenia na zielonych listkach.
Na wiosennych listkach młodych, na wierzbowej bazi, dziś Dniu Kobiet, niech się każdej coś miłego zdarzy.
Z okazji Dnia Kobiet, w tym święcie radości, niech w sercu każdej pani promyczek słońca zagości.
Życzymy Wam, by Dzień Kobiet trwał rok cały, by Panie tłumy dżentelmenów otaczały, by spełniali każde pań życzenia, by czuły się Panie jak gwiazdy na scenie, by znalazły Panie pomocne dłonie, które zawsze będą Panie bronić i żeby Panie przy każdym zmartwieniu mogły się wesprzeć na męskim ramieniu.
Chciałem jeszcze panią symboliczną czekoladkę wręczyć. Troszkę słodyczy w tych trudnych dzisiejszych czasach. Z serdecznymi życzeniami od wójta gminy Andrzeja Konieckiego, zastępcy wójta Dariusza Batora i mojej skromnej osoby. Proszę. Żonie też. Panie dyrektor, proszę uprzejmie. Tak to już.
Zahuczały góry, zaszumiały lasy, zahuczały góry, zaszumiały lasy. Gdzie się dopodziały, gdzie się dopodziały starodawne czasy. Gdzie się dopodziały, gdzie się dopodziały starodawne czasy. Niedaleko od Zręcina żyła sobie Katarina. Niedaleko od Zręcina żyła sobie Katarina. Czarne oczy masz, jakże mi się podobasz, taką frajereczkę chciałbym mieć, co na imię Katarina. Czarne oczy masz, jakże mi się podobasz, taką frajereczkę chciałbym mieć, co na imię Katarina. Proszę.
Księdza ona kłamie, wykradała cukier mamie. Proszę księdza, ona kłamie, wykradała cukier mamie. Czarne oczy masz, jakże mi się podobasz, taką frajereczkę chciałbym mieć, co ma imię Katarina.